To jest tak, laserowy miernik prędkości, gdzie w tym oknie widzimy, tak, widać dokładnie taki czerwony punkt.
No.
Tym punktem mierzymy, celujemy w dany pojazd, później naciskamy na tak zwany spust i zaraz tu najlepiej na aucie, nie będziemy widzieć. No i wyświetla się tutaj prędkość, tak? Ponadto jeszcze widzę tutaj prędkość wyświetlaną w tym oczku.
Jak zwolnili automatycznie.
Tak, tu w międzyczasie jest wyświetlany czas pomiaru i po naciśnięciu tego przycisku jeszcze jest odległość. Z jakiej odległości został namierzony.
I to jest najnowszy sprzęt, jaki...
Najnowszy sprzęt, jakim dysponuje Wydział Ruchu Drogowego w Opolu. Dzisiaj pan przekroczył 21. To jest od 100 do 200, 4 punkty karne. Punkty są stałe. Ja proponuję panu 100 zł mandatu. Prawo do odmowy panu przysługuje. Decyzja jest pana. Przyjmuje pan mandat, tak? Dobrze. Jakby pan tam kawałeczek podjechał, tu też by na wieży nie stać, dobrze, ja wypiszę zaraz podejdę.
Panie kierowco, z odległości tak mniej więcej 3-4 cm proszę dmuchać w stronę tutaj tego lejka, dobra? Mocno. Mocno. Mocniej, dobra, dziękuję. Zatrzymam. Zielone 6. Dziękuję bardzo. Zaraz kolega powie.
Panie kierowco, pod datą. Trzyma pan ten blankiet. No ja już dopis daję. Tam. Pod datą nazwisko wystarczy w miejscu, dobrze docisnąć. Żeby się przebiło przez kalkę. To jest przekaz poczta, bank, internet, pana dokumenty. 7 dni jest na to. I ten odcinek jest na pamiątkę też dla pana. To wszystko. Zwracać uwagę, gdzie się jeździ, jak się jeździ, dobra? To wszystko. Do widzenia.
Dzień dobry, panie kierowco.
Dobry panu.
Sierżant Duki z ruchu drogowego z Opola. Poproszę.
Pan Krzysztof się nazywa.
Bardzo mi miło. Poproszę dokumenty. Prawo jazdy, dowód rejestracyjny, ubezpieczenie.
Zgasisz go?
Może pan zgasić? Tylko chciałem zwrócić panu uwagę, że jedzie pan bez włączonych świateł mijania.
Coś się spierniczyło, powiem szczerze.
Nie wiem. Zaraz sprawdzimy światło.
Przepraszam bardzo. Wie pan co, stary kierowca i kurde po prostu zapierniczyłem sprawę.
No, ewidentnie.
I zaś mi wymagać na ja pierniczę.
Ewidentnie. Ewidentnie. <laughs> Dobrze.
Już wyciągamy dowodzik, proszę bardzo.
No.
Zawsze jakąś pokutę można dostać.
Jeszcze dowód ubezpieczenia jakby pan miał aktualne.
Ubezpieczenie mieć.
Światło, światło.
Dobrze, to poproszę pani prawo jazdy, dowód rejestracyjny, ubezpieczenie do wglądu.
Już tak się włącza.
Już pan wie.
Już wiem.
Szerokie drogi. Do widzenia.